Cześć, witamy Was ponownie. Dziś odpowiemy na kilka pytań, które zadawaliście pod ostatnim postem, związanych z nowym programem mieszkaniowym.
Dziękujemy za nadesłane pytania. Wybrałyśmy osiem pytań, na które dzisiaj odpowiemy.
piętnastego listopada bieżącego roku prezydent podpisał ustawę, w której kredytobiorca mający zdolność kredytową może wziąć kredyt na zakup mieszkania lub budowę domu bez wnoszenia wkładu własnego. Chodzi o co najmniej dziesięć procent, a maksymalnie dwadzieścia procent wartości nieruchomości, maksymalnie do stu tysięcy złotych.
Gwarantowany kredyt mieszkaniowy może otrzymać każdy obywatel Polski, jeżeli ma zdolność kredytową i stać go na spłacanie kredytu hipotecznego. Jest w wieku od dwudziestu do czterdziestu lat. Mogą to być małżeństwa, mogą to być osoby samotnie wychowujące co najmniej jedno dziecko oraz osoby niepełnosprawne posiadające orzeczenie o niepełnosprawności lub w znacznym stopniu niepełnosprawności.
Takiego kredytu udziela bank, który ma podpisaną umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
To jest nic innego jak część spłaty kredytu hipotecznego przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Jeżeli w trakcie trwania spłaty kredytu urodzi się w gospodarstwie domowym drugie dziecko, spłata będzie wynosiła dwadzieścia tysięcy, trzecie i kolejne sześćdziesiąt.
Tak, cena nieruchomości nie może przekraczać limitów, e, ustawowych, lecz na tą chwilę nie są one nam znane. Nie, niestety takiego kredytu nie można udzielić w innej walucie niż w złotówkach i jest to okres na minimum piętnaście lat.
Z gwarantowanego kredytu mieszkaniowego nie skorzystają osoby, które wcześniej korzystały z takich programów rządowych oraz osoby posiadające nieruchomości. Kredytobiorcy oraz członkowie ich gospodarstwa domowego nie posiadają nieruchomości. Wyjątkiem jest, jeżeli w takim gospodarstwie domowym są dzieciaki. Przy dwójce dzieci metraż takiego mieszkania nie może być większy niż pięćdziesiąt metrów kwadratowych, przy trójce siedemdziesiąt pięć i czwórce dziewięćdziesiąt metrów. Przy większej ilości dzieciaków limitu już nie ma. Nowe przepisy wejdą w życie po sześciu miesiącach od podpisania. Zegar tyka nam od piętnastego listopada. Dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że rozwiałyśmy Wasze wątpliwości na temat programu i będziemy na pewno do tematu wracać w przyszłym roku. Gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, zapraszamy do zadawania pytań na naszym fanpage'u w wiadomościach prywatnych.
Zapraszamy!